Dwudziesta dziewiąta niedziela zwykła. Czytamy dziś w Ewangelii według świętego Łukasza o tym, że Pan Jezus mówi do apostołów, aby modlili się zawsze i nieustannie. Jest to katecheza o modlitwie. Przejmująca jest ta opowieść o wdowie, która pokazuje nam, że jeśli nie będziemy się modlić nieustannie, to nie wytrwamy w tym, kim mamy być z woli Boga. Cóż zatem to oznacza? Oznacza to, że nasza modlitwa ma być nieustanna. Święty Augustyn w jednym ze swoich komentarzy mówi, że samo pragnienie modlitwy jest już modlitwą. Zatem jeśli to pragnienie jest ciągłe, to ciągła jest też nasza modlitwa. Oznacza to nie tyle ilość wypowiadanych słów, tylko trwanie przy Bogu. W Pieśni nad pieśniami oblubieniec mówi do oblubienicy: ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć Twój głos. Niejako odsłania się pragnieniem Boga, który chce się z nami spotykać. Sędzia z Ewangelii to nie Bóg. Bóg nie jest sędzią, Bóg jest kochającym Ojcem, który wie, czego nam potrzeba. Jednego, czego pragnie, to tego, abyśmy trwali przy Nim, abyśmy znajdowali czas na tą modlitwę nieustanną, modlitwę serca. Uboga wdowa jest symbolem słabości i dlatego nasza słabość, nasza kruchość nie przeszkadza Panu Bogu. On pragnie naszego serca, abyśmy potrafili dać Mu czas na spotkanie z Nim, abyśmy rzeczywiście byli na modlitwie, bo modlitwa nieustanna koryguje nasze serca, odziera nas z wszelkich oczekiwań wobec Pana Boga, a potem wobec drugiego człowieka. Dać Bogu czas, dać Bogu przestrzeń, w której możemy się z Nim spotykać. I ostatnie słowa dzisiejszej perykopy są bardzo poruszające. Jezus mówi, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Myślę, że jakość naszej modlitwy wpływa też na naszą wiarę, na nasze codzienne zawierzenie Bogu. Prośmy o tę łaskę nieustannej modlitwy i takiego Bożego natręctwa, abyśmy rzeczywiście pełnili wolę Bogu, Bożą każdego dnia.